To jest zakrywanie emocji. Masz świadomość jakby patrzenia na to, jak zareagować w inny sposób, ale emocja wewnątrz jest. A w emocji jest tak, że jeżeli zadasz sobie pytanie, to co wam też na warsztacie mówiłem, co czuję, dlaczego, co to dla mnie znaczy, to dostajesz informację. Ale nawet jak dostaniesz informację, to ta emocja nie ginie. Ona ci na razie dała informację. Ale jak ty informację już masz, ona ci jest niepotrzebna. Wtedy siadam i ją rozbijam. I wtedy niknie. Bo możemy rozbijać emocje w różny sposób. Możemy sobie usiąść i wydmuchiwać, oddychać, przetransformować. Możemy podczas oddychania powiedzieć sobie uwalniam, wyprowadzam. Okej, <clears throat> mam złość na siebie, że nie wiem, Zosia mnie wkurzyła, coś tam ble, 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 ble. Uwalniam, uwalniam, wyprowadzam. I to zacznie trochę niknąć. Troszkę zejdzie. Ale jeżeli nie zeszło całkowicie, to w środku będzie się tliło. I co jakiś czas będzie tam do głowy wracać. Ale jeżeli już mam refleksję, czyli dowiedziałam się, dlaczego mnie to denerwuje. No denerwuje mnie, bo, bo Zosia powiedziała, że ja mam brzydkie włosy yy, i, i denerwuje mnie, jak ona mogła mi to powiedzieć. Sama kurwa ma brzydkie włosy. No i mamy jakąś refleksję. Dlaczego ja to czuję? No cholera jasna, co to dla mnie znaczy? Że Zosia się naśmiewa i że Zosia mnie nie szanuje. No to kiedy ja ją... A, ja też tak mam, ja też właśnie mówię, że ona ma brzydkie włosy. Mam odbicie do siebie, do niej, a później w stosunku do siebie, to kiedy ja nie szanuję yy, siebie, w jakich momentach? A, tu i tu, no dobra, to już wiem, nad czym mam pracować. Ale ta złość na Zosię mogła nie minąć, mimo iż informacja ci przyszła. My zapominamy nad tym pracować, tak? A często jest tak, że emocja sama nie ginie, ona zostaje przytłoczona, schowana, ukryta, a później przyjdzie podobna sytuacja, podobna sytuacja i wybuchnie to coś. Musi wybuchnąć.